Ten materiał powstał między innymi dzięki wsparciu Piotra Kaczora. Także dziękuję serdecznie za, za wsparcie na Patronite i zapraszam do zobaczenia materiału o P S cztery Pro. Hej ludki, ja nazywam się Matt i zapraszam do kolejnego materiału na moim kanale. Pytanie, które przewijało się od dosyć dawna. Kupiłem P S cztery Pro i wielu z Was pyta mnie, czy jest sens kupowania P S cztery Pro, jeżeli nie posiada się telewizora cztery K. No i właśnie ja mam taką sytuację, że nie mam telewizora cztery K, mam telewizor Full H D, a i tak kupiłem P S cztery Pro. A dlaczego? No jest jeden bardzo ważny powód, dla którego kupiłem P S cztery Pro. Gry chodzą płynniej. Nie zawsze, bo jest bardzo dużo porównań gier, które na przykład na zwykłym P S cztery chodzą ok, a na P S cztery Pro się zacinają. Ale myślę, że to jest kwestia tego, żeby dopatchować niektóre tytuły lub ewentualnie usprawnić stabilność systemu PlayStation cztery Pro, co Sony nam sukcesywnie wciska w każdym update'cie firmware'u. Czy ja widzę różnicę na telewizorze Full H D? Jeżeli chodzi o płynność gier, na przykład taki The Last Guardian na P S cztery czasami spada nawet do dwudziestu klatek na sekundę, co jest naprawdę nieakceptowalne. Ale na P S cztery Pro jest już bliżej tych trzydziestu klatek, chociaż też nie jest zawsze idealnie i zdarzają się takie momenty, że spadnie poniżej tam tych trzydziestu klatek, ale nie jest to aż tak wkurzające, jak w przypadku zwykłego P S cztery. Co jeszcze mogę powiedzieć? Większość gier na P S cztery Pro jest renderowana w rozdzielczości troszkę wyższej niż Full H D, a później dopiero na przykład jest skalowana do Full H D, ale przekłada się to na to, że na przykład jeżeli macie jakieś, nie wiem, ogrodzenia lub miejsca, gdzie są ząbki, ale skalujecie z wyższej rozdzielczości w dół, to jest to troszkę mniej widoczne. Na P C-tach bardzo często robi się tak, że nawet jeżeli macie sprzęt, który spokojnie daje sobie radę w wyższej rozdzielczości, ale macie na przykład monitor Full H D, to jest taka opcja, żeby skalować grafikę w wyższej rozdzielczości, a dopiero później schodzić, y, robić downscale do waszej rozdzielczości monitora i wygląda to i tak lepiej, gdybyście grali po prostu w natywnej rozdzielczości. Owszem, jest to bardziej zasobożerne, no ale wygląda ładniej. Druga kwestia jest też taka, że moim zdaniem P S cztery Pro chodzi ciszej i szybciej przede wszystkim. Czasy ładowania są krótsze. Na przykład taki Wiedźmin to potrafi się ładować jakieś piętnaście dwadzieścia sekund szybciej. Jeżeli chodzi o resztę gier, Z tego co widziałem porównania na, na YouTubie, bo tych wszystkich gier nie mam, które tam akurat widziałem, to czasy ładowania faktycznie są krótsze. Byłyby jeszcze szybsze, gdybyśmy tam zainstalowali dysk S S D, no ale taki terabajtowy dysk S S D no niestety nie jest zbytnio opłacalny. A dlaczego tak się dzieje, że te gry się ładują szybciej? Otóż jest bardzo łatwe wytłumaczenie na to. Mianowicie P S cztery Pro zostało wyposażone w kontroler SATA trzy, więc nawet takie standardowe dyski H D D dużo szybciej działają, dużo szybciej katalogują te pliki i dużo szybsze czasy dostępu, e, uzyskują. Dlatego też te gry ładują się troszkę szybciej. Idealnym rozwiązaniem w tego typu sytuacjach jest na przykład kupno dyska hybrydowego, czyli takiego, który ma talerz mechaniczny, jak zwykłe dyski H D D, ale ma też taką szybką pamięć podręczną, która, która bardziej przypomina dyski S S D. Takie rozwiązanie uzyskuje jeszcze szybsze czasy dostępu i jeszcze bardziej skraca czasy ładowania. No ale tutaj też musimy liczyć się z tym, że takie dyski hybrydowe są troszkę droższe od dysków H D D, ale z drugiej strony nie są aż tak drogie jak zwykłe dyski S S D. Więc jest to taki dobry kompromis pomiędzy ceną a wydajnością. I dla mnie to jest coś, w co warto zainwestować i sam przymierzam się do kupna taki, takiego dysku, bo w niektórych grach czasy dostępu są po prostu zbyt długie i mam nadzieję, że to coś poprawi. No i tak wiem o tym, że P S cztery Pro wygląda jak trzywarstwowy naleśnik. Wiem o tym, ale ja nie patrzę na to, jak ten sprzęt wygląda, bo mam go i tak pod telewizorem i przez większość czasu go nie widzę. E, Na uwagę zasługuje to, że pad jest troszkę inny. Trzeba zacząć też od tego, że na touchbarze jest, y, pasek taki, jak macie z tyłu ten taki je-, LEDowy, diodowy, chciałem powiedzieć jebowy, nie wiem czemu. I on też świeci, ten touchpad, więc jeżeli ktoś z Was gra w nocy, to może troszeczkę mu to przeszkadzać, chociaż ja sobie zjechałem z jasnością tego lightbara z tyłu na jak najniżej i jest spoko, mi to akurat nie, nie przeszkadza. Nawet jeżeli gram bez żadnego źródła światła. I dlaczego kupiłem P S cztery Pro? Bo widziałem gify, gdzie ktoś pokazywał mi, jak wygląda Final Fantasy piętnaście na P S cztery Pro i wyglądało dużo ładniej. No i to chyba było to, co, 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 co mnie skłoniło do zakupu. Zdanie na temat Final Fantasy piętnaście troszkę zmieniłem, więc jeżeli tam dawaliście łapki w dół pod tamtym filmem, no to zapraszam do przesłuchania ostatniego podcastu Input Lag, tam chyba jest numer osiemdziesiąt sześć. Tam troszeczkę szerzej mówię o tym tytule już po kilkudziesięciu godzinach z Finalem. Nagraliśmy też specjalny odcinek podcastu Input Lag tylko i wyłącznie o Final Fantasy piętnaście i tam już rozmawiamy ze spoilerami, więc jeżeli macie grę skoń-, skończoną i żadna fabuła Wam już nie jest straszna, to możecie właśnie posłuchać tego typu materiału. Jeszcze jedną ważną rzeczą, jeżeli chodzi o P S cztery Pro, jest możliwość zapisywania zrzutów ekranów w rozdzielczości cztery K. To jest bardzo przydatne, szczególnie jeżeli używacie tam rozszerzenia P N G, które ma zdecydowanie lepszą jakość niż, niż J P G.
Kolejną rzeczą jest to, że wydłużono czas nagrywania klipów z rozgrywki, więc jeżeli wrzucacie później jakieś klipy na YouTube'a albo gdziekolwiek do sieci, to te klipy mogą być dłuższe. Generalnie P S cztery Pro jest dobrym wyborem dla kogoś, kto na przykład jeszcze nie ma P S cztery. To moim zdaniem dzisiaj nie opłaca się zbytnio pakować w zwykłe, e, P S cztery. Lepszym wyborem jest właśnie dopłacenie do tego Pro, no i cieszenie się już od razu lepszą animacją, troszkę lepszą grafiką i tak dalej, i tak dalej. Nie polecałbym kupowania P S cztery zwykłego w tym momencie, bo jak bardzo lubię Sony i, i jak bardzo bym chciał wierzyć, że tak będzie, że korporacja będzie patrzyła na zwykłych ludzi, to obawiam się, że za rok, dwa, trzy tytuły na P S cztery Pro i zwykłe P S cztery mogą się już tak rozjeżdżać graficznie, no że nie będzie to zbyt dobre rozwiązanie. Po prostu gry będą chodziły gorzej, miały mniej klatek, może graficznie będą dużo bardziej odstawać. Troszkę tutaj liczę na to, że tytuły ekskluzywne będą wyglądać równie dobrze na obu platformach, no ale nie oszukujmy się, że deweloperzy szukają jak największej mocy, jak najlepszej grafiki i płynności, więc w pewnym momencie będą się skupiać głównie na P S cztery Pro, a te zwykłe P S cztery niestety no, zostanie troszeczkę zapomniane. Co mnie troszkę boli, no ale taka jest kolej rzeczy i niestety musimy się z tym pogodzić. No niestety, no tak, tak już po prostu jest. Na pewno coś jeszcze pominąłem, więc jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania na temat P S cztery Pro, to zadajcie je proszę w komentarzu, odpowiem na każde. Taki mały hint, chcę też nagrać, y, sesję Q and A, jakieś tam krótkie po pięć, po dziesięć minut, ewentualnie z jakimś jednym dobrym pytaniem od Was, więc jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu walnijcie je w komentarzu, zróbcie tam jakiś nawias P czy cokolwiek, po prostu napiszcie pytanie do Q and A. Postaram się je zebrać i na te, na te najlepsze, no jeżeli będzie ich mało, to po prostu na każde postaram się odpowiedzieć. No i zapraszam też na mój profil na Patronite, bo tak naprawdę ten materiał powstał dzięki wsparciu z Patronite'a, za które na przykład kupiłem sobie mikrofon krawatowy i teraz mogę siedzieć przed Wami i, i rozmawiać. Kolejnym etapem są nieco lepsze lampy, bo tak naprawdę teraz nagrywam na no, nieco kijowych, także to też trzeba by poprawić w przyszłości. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Matt i zapraszam do kolejnych materiałów na moim kanale.